Ale mnie będziesz podkurwiał?
No, no, widzisz, ale to dobrze się pisze.
Już nagrałam, kurwa. No. Kurwa, co złapię, to kurwa zaraz zgubię, kurwa, bo mnie drażnisz, kurwa, i mi się ręka rusza. I te światło, kurwa, coraz jaśniejsze, kurwa, na tle ciemnym, kurwa, się robi. Już chuj, już, kurwa, lipa, nie. Bo te za ciemno się, kurwa, nagle zrobiło, tamte, kurwa, odblaski nie robią.